Co, mokro?
<laughs> Wlewa się woda, Mikołaj, wiesz, do samochodu trochę.
Jak już tak, to już mógł ze z linką polecieć.
Tomek go wyciągnie. On zaczepi. Ja.
No.
Cofaj. O, jest ładnie. Na hamulec!
No. <laughs> Dobrze powiedzieć na hamulec, nie? <laughs>
<laughs> Gdzie on jest?
Ale kinetyk to kinetyk, nie?
A. No sła, bo tam podnosi. O, ciężko idzie, wiesz?
Teraz już pójdzie.
Troszkę już go wyciągnąłeś. No.
A tu jest ten, miarka, gdyby to ktoś szukał.